W sobotę doktor Renata Mazurkiewicz promowała swoją książkę Mieszkańcy parafii Łoniów w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Nad wyjątkowym wydarzeniem patronat sprawowali Martyna Pawłowska, wójt gminy Łoniów, i ksiądz dziekan Bogdan Krępa, proboszcz parafii w Łoniowie. Promowanie wydawnictwa rozpoczęło się od mszy dziękczynnej w miejscowym kościele, którą koncelebrowali kapłani związani z łoniowską parafią. Nabożeństwu przewodniczył obecny proboszcz ksiądz Bogdan Krępa.
Pragnę podziękować pani Renacie za to dzieło, które powstało na pewno w trudzie, na pewno w, spotykając różne trudności, ale liczy się efekt końcowy. I to się wpisuje właśnie w naszą historię, historię naszej parafii.
Druga część promocji książki pióra Renaty Mazurkiewicz odbyła się w jednej z najbardziej uroczych rezydencji szlacheckich na Sandomierszczyźnie, jaką niewątpliwie jest pałac w Łoniowie. Wybór miejsca nie był przypadkowy, bo w książce jest wiele wątków związanych z tym pałacem, którego obecni właściciele byli współorganizatorami wydarzenia. Dla Martyny Pawłowskiej udział w promocji był czymś wyjątkowym. Wójt gminy Łoniów wskazała na szczególną osobowość doktor Renaty Mazurkiewicz, która nie tylko opisała kawałek historii ludzi i parafii Łoniów, ale także jest nauczycielem i niekwestionowanym autorytetem. To dzięki niej dzieci uczą się szacunku do regionalnej kultury i wartości.
Czuję wielką dumę, satysfakcję, że mogę znać taką osobę jak pani doktor Renata. Jestem też wdzięczna za to, że pani doktor dzieli się tą swoją pasją do historii z nami wszystkimi. Bardzo się cieszę też z tego, że pani doktor jest nauczycielem w naszej szkole, wieloletnim historykiem i tą swoją pasją zaraża dzieci. Historia to nie tylko, to jest jeden z wielu jej talentów, więc pisanie, zespół Czerwone Korale to też jest jej dzieło. Naprawdę osoba pełna inspiracji dla nas. Publikacja na pewno zostaje na wiele pokoleń, dlatego jest to bardzo ważne. To nie jest tylko mówione, że gdzieś przekazywane z pokolenia na pokolenie, ale jest publikacja, jest coś stałego i na pewno zostanie z nami już na zawsze.
Autorka pracowała nad książką kilka lat. W pozycji przedstawiła środowisko geograficzne, przynależność administracyjną, państwową i kościelną parafii, jej historię oraz ogólne warunki życia. Nie pominęła rodziny hrabiów moszyńskich, właścicieli ziemskich Łoniowa. Omówiła znaczenie dworu i folwarków, organizacje społeczne w parafii łoniowskiej. Pozycja jest bogata w materiał fotograficzny.
Książka jest pokłosiem mojej pracy doktorskiej. Praca doktorska troszeczkę inaczej brzmiał tytuł, natomiast stwierdziliśmy, że dla potrzeb książki będzie to odpowiedni tytuł. Mieszkańcy parafii Łoniów w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Praca nad książką trwała w zasadzie osiem lat. Na początku oczywiście była to praca doktorska, natomiast później dla potrzeb książki trzeba było jeszcze zrobić taką dodatkową redakcję, która właściwie rozpoczęła się w kwietniu, a zakończyła się Dwa tygodnie temu.
Doktor Renata Mazurkiewicz sądzi, że z jej książką zapoznają się nie tylko parafianie parafii Łoniów.
Mam nadzieję, że będzie to wspaniała lektura dla nie tylko parafian z Łoniowa, ale również dla innych, którzy w jakikolwiek sposób utożsamiają się z ziemią łoniowską. Mam nadzieję, że będzie to piękna lektura na zimowe wieczory.
Uczestnicy zapewnili, że sięgną po wydawnictwo pióra doktor Mazurkiewicz.
Dla mnie e, też jest to dosyć cenna publikacja, ponieważ ja nie pochodzę e, rodowicie tutaj z tego terenu, więc bardzo chętnie ją przeczytam i się dowiem, e, jak tutaj te dzieje historyczne nasze miały miejsce i jak wpływały na nasze losy dzisiejsze.
O oprawę artystyczną zadbał zespół pieśni i tańca Czerwone Korale. Jerzy Strzyż, S T V Info.